Witaj, oto minutka z tarotem dla Ciebie. Zastanawiasz się, którą opcję wybrać. Nie możesz się zdecydować i to Cię trochę zablokowało. Masz do pokonania swoją drogę, masz obrany cel, ale tu jest tak zwany pit stop i tutaj trzeba coś ponaprawiać po drodze. A może uzupełnić paliwo? Może trzeba wyzwolić jakąś większe pokłady energii w sobie? Może przyda się chwila odpoczynku, medytacji i refleksji, samorefleksji. Tak, myślę, że jeden krok w tył i dwa kroki w przód to będzie dobry pomysł. Przystań na chwilę i zastanów się, bo jeśli tego teraz nie zrobisz, może ci umknąć coś bardzo ważnego po drodze do twojego celu.